Cześć wszystkim, mam dla Was porównanie trzech napastników, a więc Lewandowskiego, Milika oraz Piątka. To jest takie tak naprawdę porównanie tych trzech napastników przed meczami w czerwcu z Macedonią oraz Izraelem. Ich statystyki, występy, jak się prezentuje tak naprawdę nasza trójka ofensywnych piłkarzy w swoich klubach oczywiście. Przedstawię Wam gole, ile meczów rozegrali, wiek, no i kluby, w których praktycznie grają, także ile mieli asyst, tak? Może to będzie jakaś tak naprawdę informacja, która nas naprowadzi, w jakiej są dyspozycji ci piłkarze, ale no, nie zawsze się można tym jakby sugerować, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij jak dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, czekają na nas tak naprawdę dwa kluczowe mecze, to jest mecz z Macedonią oraz Izraelem. Ja bym nikogo tak naprawdę nie marginalizował, tak, że to są jacyś słabsi przeciwnicy. Natomiast dzisiaj chciałbym wam przedstawić jakby naszą reprezentację pod kątem tych trzech napastników. No wiadomo, że jeszcze jest Kownacki, tak? No ale powiedzmy, to jest taka nasza siła napędowa tej reprezentacji. To zacznijmy tutaj od Roberta Lewandowskiego. Wiek, my tutaj mamy 30 lat. Robert Lewandowski wystąpił w ostatnim sezonie. Wiemy, że ci wszyscy zawodnicy praktycznie zakończyli już swoje sezony. No i to też jest takie pytanie, czy oni są w dobrej dyspozycji, nie mają kontuzji, czy potrzebują odpoczynku. No więc Robert Lewandowski rozegrał w sumie tutaj 47 meczów, tak? To nie tylko mecze Bundesligi, ale wszystkie mecze po prostu w ostatnim sezonie. I zdobył 40 goli, 40 goli we wszystkich rozgrywkach, nie tylko po prostu Bundeslidze, ale też Lidze Mistrzów i innych rozgrywkach. I miał 9 asyst. Natomiast jeśli chodzi tutaj o Arka Milika, to on rozegrał 47 spotkań, zdobył 20 goli oraz 5 asyst. Arek Milik ma 25 lat, no oczywiście występuje w Napoli. No i Piątek tutaj ma 23 lata, występuje w Milanie, rozegrał 42 spotkania, 30 goli i 0 asyst. 0 asyst. No to też może nam wskazywać, tak, na to, że po prostu gra tak naprawdę tutaj z Piątkiem to może być gra, no, na przykład mówiliśmy o duecie Piątek i Lewandowski, no ale to może Piątek nie dogrywać tych piłek, tak? Zresztą to było już praktycznie w poprzednich meczach, gdzie była testowana ta para, ten duet, to Piątek był wysunięty tą dziewiątką, natomiast Robert Lewandowski był cofnięty. Dosyć ciekawe, zaskakujące tak naprawdę rozwiązanie, no bo teoretycznie to Robert Lewandowski powinien być tą wysuniętą dziewiątką, tak? No ale wiadomo, Robert Lewandowski to jest, ma klasę, taką się tam nie boi cofnąć tak naprawdę do tyłu, to też nie jest jakaś ujma dla niego. Wszystko, co może pomóc drużynie, to po prostu Robert to zniesie. Oczywiście w granicach jakiegoś rozsądku. Natomiast rzeczywiście, no to po tej statystykach widzimy, także praktycznie Piątek 0 asyst, także taki duet. Tutaj na przykład Milik i Piątek nie do końca by się sprawdził, tylko też trzeba zobaczyć, że Piątek miał specyficzną sytuację, jeśli chodzi o Milan, tam też się zmieniło, tak, Gattuso odejdzie, trener nie potrafił kompletnie jakby tutaj ustawić tej drużyny, topornie grała ta drużyna, jeśli chodzi właśnie o ofensywę.
No ale te asysty mogą wskazywać, tak, że też Piątek jest młodym piłkarzem, być może tych asyst się nauczy, ale może być problem, tak, bo oni mogą grać jakby zbyt egoistycznie, jeśli chodzi o napastników reprezentacji Polski, właśnie Piątek i tutaj Milik, tak, Piątek i Milik. Natomiast rzeczywiście warto wspomnieć o tym, że Robert Lewandowski ma więcej asyst, tak, w ostatnim czasie. Wcześniej miał po prostu tych goli więcej. Został też królem strzelców, jeśli chodzi o Bundesligę, otrzymał tą po prostu armatę pamiątkową, tak, już którą po prostu z rzędu, chyba czwartą czy piątą, a praktycznie, no z rzędu nie, ale w ogóle po prostu został królem strzelców. Drugi raz zdobył króla strzelców pod rząd, co praktycznie nie zdarzyło się w Niemczech od 20 ponad 1 lat, tam było w sezonie 9-7 na 9-8. No i rzeczywiście Robert Lewandowski, widać, że te statystyki, że on się jakby idzie w tą stronę, że też dużo asystuje. Także takie być może zestawienie właśnie Piątek i Robert Lewandowski. Natomiast ja muszę powiedzieć tak, że Piątek na pewno jest głodny goli, głodny bramek, ponieważ jego apetyt nie został do końca jakby skonsumowany przez niego samego, jeśli chodzi o Milan, tak? On widać było, że się dusi, że się kisi w tej drużynie. Gattuso kompletnie nie potrafił tej ustawić tej drużyny, więc ja bym tutaj mógłby nawet zasugerować taką tezę, że Piątek może się rozstrzelać i to dużo w tych meczach właśnie, tak? No, trzeba pamiętać, że tutaj specyficzna sytuacja, to są tutaj, to jest praktycznie koniec sezonu. Ci piłkarze, którzy źle po prostu przygotowali się do tego sezonu, źle rozpoczęli okres przygotowawczy, piłkarze, którzy po prostu będą mieć jakieś kontuzje czy mikrourazy, to praktycznie teraz wyjdzie, tak? To wszystko teraz wyjdzie. No a wiadomo, że Robert Lewandowski profesjonalnie przygotowany, Milik też po prostu profesjonalnie przygotowany, tutaj Piątek głodny praktycznie gry. Pytanie jest tak naprawdę, tak, czy zagramy tymi dwoma napastnikami, czy też jednym napastnikiem, tak? Czy to rzeczywiście w ten sposób będzie wyglądało? No nie ma w tym jakby zestawieniu, nie mam tutaj Kownackiego, bo Kownacki miał specyficzną sytuację, miał sytuację, gdzie praktycznie Sampdorii przyszedł do Bundesligi, jest na wypożyczeniu, no ale mówi się z tym, że praktycznie drużyna z Niemiec go wykupi po tym sezonie. Kownacki też miał tam problemy zdrowotne, nie wystąpił we wszystkich meczach. Natomiast jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, to praktycznie Robert pruł każdy mecz po 90 minut. Muszę powiedzieć, że ja nie przypominam sobie, żeby Robert Lewandowski zszedł, po prostu w ogóle był zmieniony w 88. Chyba u Niko Kowacza, Bayernie Monachium to nigdy mu się nie zdarzyło. Natomiast z Piątkiem była inna sytuacja, tak? Początek sezonu świetny w Milanie, strzelał praktycznie bramki. Gattuso po prostu traktował go troszeczkę jak taki, jak jakieś zaklęcie, tak? Wpuszczał go na początku 70., 75 minucie. Piątek strzelał po prostu gole, potem zaczął go wprowadzać od pierwszej minuty. Piątek nie strzelał już goli, a to nie była jego wina, bo miał podwójne, potrójne krycie praktycznie z jego przeciwnicy. Później znowu Gattuso stwierdził, no to skoro wcześniej po prostu jak go wpuszczałem w 75 minucie, to znowu go wpuścił w 75 minutę, ale znowu nie zdobyło tych bramek i później znów go wprowadzał od zera, od początku meczu. Także tak to wyglądało. Jeśli chodzi o tutaj Milika, to tutaj Ancelotti rotował. Nie zawsze po prostu występował rzeczywiście Milik.
Część miał też takie po prostu sytuacje, gdzie praktycznie przestrzelił, tak? Akcji praktycznie stuprocentowych. No, ja nie chcę tutaj mówić, czy winić piłkarza, powstały też memy, no też memy już praktycznie jakiś czas funkcjonują, że Milik nie potrafi wykorzystać takich sytuacji stuprocentowych. To tak się też ocenia jakby łatwo <laughs> z fotela z punktu widzenia kibica. Bądźmy na stadionie, emocje, presja, kibice, no to jest wiele czynników, tak? Natomiast rzeczywiście tutaj no, miał takie sytuacje, gdzie mógłby po prostu zdobyć tutaj, mógłby zdobyć gola. Ja jestem ciekaw, jakby na przykład wyglądało, ale ja bym tego nie spróbował, bo no, nie możemy teraz w reprezentacji sobie na to pozwolić, ale na przykład Piątek i Kownacki, to by było dosyć ciekawe zestawienie. Chociaż wydaje mi się, że po prostu oni zbyt egoistycznie by grali, tak? Natomiast tak, warto tutaj wspomnieć, że Kownacki i Lewandowski, taka para, taki duet był sprawdzany już na mundialu, na Mistrzostwa Świata w Rosji w 2018 roku. Oni bardzo dobrze grali ze sobą, tak? Kownacki dobrze się rozumie z Robertem Lewandowskim. Ja bym postawił na ten duet, przynajmniej w jednym z meczów, tak? Właśnie na ten duet. Chyba że rzeczywiście Kownacki by się źle zaprezentował, to właśnie w miejsce Kownackiego dałbym po prostu innego zawodnika. Jeśli chodzi o kontuzje, problemy zdrowotne, żaden zawodnik nie zgłaszał takich problemów, także wszyscy praktycznie są w gotowości, powinni po prostu grać i występować. Na pewno jestem przekonany co do jednego, Robert Lewandowski powinien te dwa mecze rozegrać w pełnym wymiarze czasu po 90 minut i do niego ewentualnie dorzucać po prostu zawodników, tak? Czy dwóch napastników, czy trzech napastników, to już ciężko powiedzieć, tak? Na Macedonię nie poszedłbym trzema napastnikami, na Izrael ewentualnie tak, ale maksymalnie trzech, tak? Na Macedonię trzeba też po prostu mocno zabezpieczać tak naprawdę tyły, bo może być niebezpiecznie, niebezpiecznie. Zresztą tam w ogóle jakby mecz po prostu, jeśli chodzi o Macedonię, to Macedonia jest niewygodnym przeciwnikiem, bardzo walecznym, zaciekłym i tak dalej, który szarpie, stara się, walczy, co nawet piłkarsko po prostu nie da rady, to oni będą jakby chcieli ambicjami. No tutaj trzeba będzie uważać na nogi po prostu piłkarzy, bo mogą tam być pokopani, naprawdę tam może być troszeczkę brudnej gry, także kartki się posypią dla zawodników Macedonii. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Ja bym obstawiał tak, Macedonia, zwycięstwo Polski 1-0, ewentualnie 2-1, Izrael, pewne zwycięstwo Polski 2-0, 3-0, tak, no nie oszukujmy się, jednak piłkarsko lepiej my wyglądamy, jeśli chodzi o tą drużynę naszej reprezentacji Polski niż tutaj Macedonia czy też Izrael. No tutaj warto wspomnieć, że nie będzie Wojtka Szczęsnego, bo wiadomo, że miał operację, zabieg łękotki, tak, także zamiast Wojtka będzie pewnie Fabiański w bramce, no ale to nie zmienia, tak, to nie umniejszy jakąś po prostu naszej reprezentacji, nie będzie ona gorsza.
Widać, że już po pierwszych dniach na zgrupowaniu, że jest dobra atmosfera, Grosik się cieszy, wrócił do tej reprezentacji. Piłkarze cieszą się, że po prostu spotkali się, tak, no bo nie widzieli się pewnie ponad pół roku, czy tak kilka miesięcy, więc cieszą się praktycznie tutaj, że mogą znów zagrać ze sobą. Niektórzy dłuższy czas się nie widzieli, tak, a to jest fajnie przyjechać na kadrę, zwłaszcza że Grosik jest w dobrej dyspozycji, na pewno powinien wystąpić według mnie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij jak dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.